Ja jestem Chudy, a to jest kolejny odcinek z serii Brawl Stars. Znowu mamy opening. Otworzymy sobie tą pierwszą skrzynkę. Teraz na serio już nie liczę na nic większego. Przejdźmy do otwierania tych skrzynek. Film z Mobteama głosem się nie pojawi, po prostu, bo są takie problemy, o Frank, bo są takie problemy techniczne, dlatego się nie pojawi film. Frank Tare, dobra. Kolejna nowa, jeszcze jedna subskrypcja, jeśli się nie mylę, brakuje nam do 20, więc kanał się rozwija mocno, nieźle. I mnie to cieszy, po prostu tak powiem. No i tikety. No i wam dziękuję za taką aktywność. Dobra. Brock, Barley. No i nowa postać. I to jest Kruk! Mamy legendę! Mam legendę, ludzie, mam legendę! Mam legendę, nie! Nie gadaj. Mam legendę! Mam Frank, legenda! Legendę mam, ludzie! Ja nie wierzę, jak ja się cieszę! Legenda! Kruk, gramy od razu. Kurde, ludzie, jak ja się cieszę. Legenda! Kruka mam! Ja! Od razu przepraszam, że się jaram i nie mówcie, że lamię tym krukiem, bo nawet nim nie wypróbowałem gry. Kruka mam, ja, ludzie! Tak se patrzę, o, nowa postać i tak się nie czaiłem, że to jest kruk. Dobra, zatrułem tego tika. Mam piłkę. Muszę uważać na tego Franka. Ja, kurde, nie mogę uwierzyć, że trafiłem kruka. Kroła. Dobra, oni mnie chyba widzieli. No, widzieli mnie i to bardzo. Dobra, wypuszczę. Zabiję. No, pokonam. Dobra, mamy gola. Kurde, Mob Team mi chyba nie uwierzy. Dobra, Frank zatruty. Ja, jak ja się jaram. Ten Frank, dobra, trzeba strzelić gola.
No, dobra, dobre podanie moje, wygrana, łatwy sposób. Mamy kruka, ale się cieszę. Ja się cieszę bardzo, to jest moja pierwsza legenda w Brawl Stars. Jest to kruk. Znaczy, oczywiście chciałbym Spike'a, no, nie doceniam jeszcze tej legendy, tak powiem. Chciałbym Spike'a albo Leona, ale kruk też jest spoko. Jego ulta to jest ten, wiem, takie latanie, taki wyskok, po którym też zatruwa, więc jest spoko, ale trafiłem kruka, ludzie! Tam jest Bo i Karl. Dobra. Krowa trafiłem. Dobra, ten Karl zatruty jest. Zatrułem go. Dobra, zabiłem. Pokonałem. Tu idzie Bo. Dobra. Co ja mogę zrobić? A, to ja mogę gdzieś skoczyć, dobra. Okej. Dobra. To chyba... Nie. Dobra, a jednak skoczę. Ale zwaliłem. Kurde, Mob Team do mnie pisze. Ja w to nie wierzę jeszcze, słuchajcie. Crow. Dobra, tam próbuję powstrzymać tego Karla. Dobra, tam Karl wejdzie nasz. Pokona ich. A dało mi się go zatruć, czy nie? Dobra, szybko tego Karla. Chyba powinien... A jednak nie, nie wiem. Dobra, skaczę. Dobra, zatruty Karl. Dobra, powstrzymałem, ale nie dam rady się obronić, no. Moja pierwsza legenda. Jak ja się jaram. Czekaj, na czym on może być dobry? Na jakim trybie? Piszcie mi, na jakim trybie jest Crow dobry. Zagram w parze. Showdown Duo. No i się włącza gra, nie wiem. Dobra, się włączy jeszcze raz. I tak jakby nie było teraz tego Crowa, tak bym się zdenerwował, że nie wierzę. Bym chyba już tu usunął normalnie grę. Dobra, Crow. Mamy w teamie El Primo. Jest spoko, dobra. Dobra, zatruwamy go. Ale dużo życia straci.
Ale fajną miniaturkę już sobie myślę, że zrobię. Dobra. Piperka pokonana przez tego jego, przez ich tika. O, tam jest ten. Zobaczymy. No nie, tu jest jakiś boss kokszony. Ale mnie szybko załatwił. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Nie, nie idź tam. Dobra. Nie widzę go. Dobra. Chcę dostać ten taki, ten no... Tą potkę chcę zdobyć i chcę zobaczyć, jak kruk jest dobry na tej potce. Dobra. Pojawiam się. Tara tam jest. Uważaj, tam jest skokszona Tara, która mnie chyba zacznie gonić, czy nie? Dobra. Jest powstrzymana. Ole, rozpykaliśmy. Bombatika. Tu jest bo, ale ten El Primo będzie szybciej i on będzie miał tą potkę. Kolejny bo tu gdzieś jest. Dobra, ja chcę sobie wziąć tą potkę. Dobra, zobaczymy. Muszę kogoś znaleźć, przetestować na nim tą potkę. Dobra, lecimy. Nie ma tu nikogo. Pam. No, na tej pam. Dobra, dobra, nieźle zadaję. Znaczy, a nie wiedziałem, że ta jej wieżyczka tak potrafi, ale dobra. 4 pucharki, druga ranga. Dobra, zagramy sobie Frankiem, bo mi się trochę nim lepiej gra. Ja muszę się nauczyć tą legendą grać, ale bo ja jestem dalej w szoku. Zagrajmy Frankiem, dobra? Nie bądźcie źli tam, czy coś. Gramy sobie Frankiem. Frankiem mi się bardzo też fajnie gra. Ja, taki mały opening, a tu jest legenda, Jezusie. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, wbijcie na kanał Mob Team, bo to bardzo fajny youtuber. No i tyle z mojej strony. Nie wiem, czy mówiłem, chyba przed chwilą mówiłem, ale powtórzę w razie czego. Zostawcie tą łapkę w górę, docencie moje starania, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, wbijcie na kanał Mob Team, ale od razu chcę wam wrzucić ten film, jutro pojawi się, bo nagrywam to w środę wieczorem, a pojawi się może dzisiaj jeszcze. Postaram się dzisiaj, ale on nie będzie przerobiony, więc nie bądźcie tacy źli czy coś w komentarzach. Że o, nie jest przerobiony film czy coś. Dobra, trzeba tu zatrzymać tą Pam. No i zostałem pokonany. Czekaj, dobra, sorry, także znubiłem, ale zagramy sobie jeszcze ostatnią rundę w dzisiejszym odcinku. Tak, nie wiem, czy Tatara będzie chciała grać. Prawdopodobnie nie. No.
Dobra, poczekam sobie jeszcze 3 sekundy. Wiem, no albo dobra, nie musimy, bo ona zrezygnowała. Dobra, gramy. Teraz wygramy. Specjalnie na ostatnią rundę. Będę się starał jak najbardziej, żeby wygrać. Dobra, w teamie mamy Pam. Z czego się orientuję, jest dobra. Więc spoko. Weź to, dobra, wzięłaś to. Czy tam wziąłeś, nie wiem. Imperator to chyba wziąłeś. Dobra, ja chcę tego. Odejdź, Pam. Dobra, czekajcie, ona jest obita. Nie sięgło jej, nie. Co ja zrobiłem? Dobra, Pam na Pam. Tylko tam nasza jest skokszona. Dobra, niech poczeka na mnie. Będzie lepiej, moim zdaniem. No właśnie, bo już u nich się pojawił Mortis. Dobra, ja też się pojawiłem. Dobra, biorę. Mortis, odwal się. Mortis. Dobra. No nie! Chciałem to chociaż tą wieżyczkę rozwalić. Kurde, ta Pam jest bardzo dobra. Ciężko będzie. Jeszcze tu jakiś Rico dochodzi. Czekajcie, ja muszę uciec. Bo tu mnie najwyraźniej poszedł na mnie. Ale się uwzięli nas. Tam, kurde, na tą Pam i na mnie. Dobra, 10 sekund chyba nie wytrzymasz. Bo tam idą jeszcze zespół jakiś. Niech poczeka. Tak, 4, 3, 2, 1. Jestem, jestem, jestem. Jestem, jestem, jestem. Dobra, niszczymy Pam i Mortisa. Ładnie, ładnie. Pięknie rozegrał to ten mój wspólnik. Przyjaciel ten. Tam jest jakiś tik. No i tu też jest ktoś. Ja... Mamy takie... Czym tak na nas wszyscy poszli? Dobra. Ale to Pam koksi. Trafiłem na bardzo fajnego tego towarzysza. No, kolegę zespołu. Dobra. Więc ten taki wyjątkowy film, bo będzie bez przeróbki. No nie zdążyłem, co jak ja nubię w tej rundzie, sorry ludzie. Dobra, jesteśmy... Dobra, ona... Może da radę poczekać. Ty, jaka... No nie, 2 sekundy, dobra. Drugie miejsce to dla mnie jest jak wygrana. Nie zapomnijcie odwiedzić poprzednich odcinków. No jeszcze raz pokażę wam tego kruka. Nie chcę się chwalić, ale ja się tak bardzo cieszę. <sighs> Nie zapomnijcie obejrzeć poprzednich odcinków. Zapraszam na kanał Mob Team. Proszę o subskrypcję z dzwoneczkiem, docencie moje starania i łapkę w górę. Ja wam życzę miłej dobranoc, miłej nocy, bo jest teraz noc. Cześć!